Dzień dobry, zapraszam Państwa dzisiaj na doniczkę z kartonu. O, tadam! Tak to wygląda w całości. Ja sobie jeszcze do tego zrobiłam mm, wianuszek z gipsówki. Można z różnych rzeczy robić. Pokażę Wam, jak taki wianek szybko się robi. Jak to się robi, wszystko w skrócie Wam pokażę, bo nie będziemy tracić czasu. Lecimy. Wyciągamy sobie doniczusię, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, żeby ją podlewać. Teraz ją wsadzimy tu z powrotem. Nie, nie z powrotem, nie! <laughs> Bo musimy przymierzyć do kartonu. Dobra, mamy karton. Ja akurat jak kupuję y, tam takie rzeczy w kartonach, to mam zawsze takie po boku. Ja sobie to zostawiam i teraz będziemy to przygotowywać. Czyli obcięłam. Zrobimy sobie w ten deseń tutaj. Musimy przyłożyć, czy będzie nam wchodziła roślinka. Może być szerzej, może być wężej, jak to lubi. Ok, mi pasuje. Teraz zrobię to zszywaczem. Mam akurat taką y, bawełnianą włóczkę koloru szarego. Oczywiście wszyscy robią jak komu się podoba. Sznurkiem. Czym chcesz. Przyklejam sobie w środeczku, żeby nie było na zewnątrz z rozpoczęcia ani zakończenia. Więc zawsze staram się zakończyć w środku, jak to brzmi. No, no, w, w tekturowej doniczce. <laughs> I obkręcam. I robię ją cały czas tak samo. O, tu mi się też fajnie zakończy w środeczku. Podkleję. Damy klej i wełna. I lecimy tak do samego końca, aby powstało nam coś takiego. Odkładamy. Umieszczamy sobie naszego zamiokulkasa. Siedzi. A teraz Wam pokażę, o tak, jak szybko zrobić sobie taki wianuszek. To jest dziesięć minut i macie zrobione. Ja akurat y, zrobiłam go sobie na sznurkodrucie. Rewelacja, sznurkodrut, świetna rzecz, maskująca i przede wszystkim jest fajną ozdobą przede wszystkim, bo nawet jak będzie widoczny, jest w takim kolorze i w ciemnozielonym, to też będzie fajnie wyglądało. No, trochę za długi wiam, ale dobra. Yy, dobra, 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 dobra. To weźmiemy ten. Dobra, weźmiemy ten długi, ja już nie kręcę. Yy, wiecie co, zamuliłam, zamuliłam. Odłożę sobie tą doniczusię. Jezus, Kamila mnie zabije za te zdrobnienia. Mamy gipsówkę, dzielimy sobie już ją na części, żeby mieć mniej yy, tutaj, żeby szybciej nam szło. Bo jak mamy towar przygotowany, to już wtedy znacznie szybciej nam idzie. Przytnę sobie. Sznurkodrut tutaj mam na szpuli. Przykładam kawałek i lecę. Tu sobie przytrzymałam brzuchem, biodrem przy stole i dokładamy następny.
Uh. Mm, już, już. Bo mi tu dzwoni telefon. Znajomy, kurde belek. I nie mogę się skupić. Dobra, mamy to. I słuchajcie, dokładacie i tą, z tym sznurkodrutem, który jest na szpuli, dokładacie co kawałek gipsóweczkę na przykład. Ja mam w tym wydaniu gipsówkę. Może to być e, limonium, e, nawłoć, no teraz cokolwiek, cokolwiek Wam pasuje. I lecicie, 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 wiadomo, do samego końca, w zależności jaka ma być, jaki ma być gruby ten wianuszek. Spójrzcie. Przytrzymałam i lecę. I cały czas tutaj. Wiadomo, dokładam, dokładam, dokładam. Ja już tego nie będę dokładała, bo ja już mam wianuszek zrobiony, ale mniej więcej tak to tutaj wygląda i co kawałek dowiązujemy. Ok? I mój wianuszek wygląda tak. Możecie sobie go przymocować też jak Wam w duszy gra. Jeśli zrobimy sobie tu na przykład, bym zrobiła, też bardzo fajnie wygląda, to tutaj możemy sobie mchem ozdobić. A, albo możemy tutaj sobie to umieścić. Wszystko zależy od Waszej... Widzieliście, jak ja to pisałem? Od Waszej inwencji twórczej. Umieszczę go sobie tak. Obkręcę. Tutaj sobie podłożę. I gotowe. Fajne, nie? Takie pięć na oknie, zarąbiste w różnych kolorach. Także miłego oglądania na końcu. Sorry, ale yy, wiecie co, jestem zamulona dzisiaj trochę. Yy, nieważne. <laughs> Miłego.